Przestań myśleć o szkoleniu łączonym, jeśli chcesz szybko, łatwo i przyjemnie odrobić swoją inwestycję. Poznaj Agnieszkę, która trafiła do mnie po niespełna roku po swoim pierwszym szkoleniu łączonym. Mimo niemałej inwestycji i aktywnego działania z innymi zabiegami, to ta upragniona stylizacja wciąż nie wychodziła. Aga zdecydowała się spróbować jeszcze raz. Zaczęłyśmy szukać dla niej idealnego doszkolenia. Mimo że był to duży wydatek, zarekomendowałam wybór do szkolenia trzydniowego, żebyśmy mogły nie tylko od nowa nauczyć się objętości, która wcale nie wychodziła, ale i wrócić do podstaw, których na poprzednim szkoleniu nie było. Szkolenie rozpoczęłyśmy teorią w formie panelu online, by uzupełnić wiedzę, a następnie spędziłyśmy 3 intensywne dni na indywidualnej pracy. Skorygowałam ułożenie dłoni, pracę pęsetami i nauczyłam robić piękne kępki. Aga też już wie, na czym polega świadomy marketing. Jest to szkolenie, którego potrzebuje coraz więcej z Was. Więc jeśli też masz taki problem, to skomentuj tą rolkę słowem naprawiam, a porozmawiamy o Twoich trudnościach i jak sobie z nimi poradzimy.